Idą w jedno skrzydło. <clears throat> Tylko patrzeć, jak pójdą na wycieczkę. W jedno skrzydło. I o to chodzi właśnie. Gołębie powinny w jedno skrzydło chodzić, to one szybko odejdą. Tylko poczują się troszeczkę mocniejsze i już zaczynają odchodzić ładnie. Myślę, że kilka dni, jeszcze z tydzień, z półtora i nie będzie gołębi przy dachu. Już ładnie odskoczyły. Ja się nagrywa, bo nie widać. Nie wiem, czy ich czy widzę ich w obiektywie, ale już kum, już telefon nie łapie. Ładnie odchodzą. Zobaczymy. Już odeszły. Spróbuję zbliżyć, może ich zobaczę jeszcze. Przy odrodzeniu wracają jakby.
Komórka nie łapie. No jak tu już widzę, przyszły wysoko. Ale bardzo wysoko i telefon nie łapie. No nie łapie, kurczę, telefon w ogóle widzę. Za daleko poszły i... Ale ładnie poszły. Max zbliżenie, ale nie wiem, czy nie widzę, żeby się nagrywało. Chodzą górna, a odrodzenia. W tej chwili się prostują. Teraz wracają. Ale to wysoko bardzo. Nie wiem. Nagrywam na ulicy, nie wiem, teraz przyszły. Ale chyba też telefon jeszcze nie łapie, bo bardzo wysoko. Nie wiem, czy się coś nagrywa, czy nie. O, teraz mam w obiektywie. Teraz w obiektywie mam, jak wróciły. Ale porozrywały się. <laughs> Ale pracują wysoko. Ale telefon chyba nie łapie, bo za wysoko są. Teraz to jest chmura. Porozwijały się. Jest grupka. Ale ładnie poszły. Słabsze spadają.
A grupka chodzi. No i dzisiaj druga wycieczka. Jeszcze część jest słabszych i jak przyszły, zaczęła się rozbi- roz, zaczęły się rozbijać. Ale one już zaczną. W niedzielę daleko nie poszły, ale tutaj za kościół, a dzisiaj tutaj na Odrodzenia Górnej. Zaczną odchodzić niedługo. Tylko jeszcze są słabe. Że emocji dzisiaj trochę miałem, daleko <laughs> nie poszły, ale wróciły. Róg górny, a tutaj Odrodzenia nad szkołą chodziły. Ale komórka nie łapie, nawet jak zbliżę do końca, do ósemki, to już nie łapała ich. Nie wiem, czy później wysoko też się nagrywało, czy nie. Także emocje u mnie się niedługo zaczną. Bez klaskania, bez szmatki już zaczynają. Po prostu, ale jeszcze, jeszcze słabe. Trzymało. O kurde. Nie wiem, czy się... Chyba się...
Dziękuję <clears throat> za oglądanie filmu. Hejka.